W tej edycji konkursu nadesłano 84 utwory komediowe. Mógł wziąć w nim udział każdy, kto ukończył 18 lat. Utwór zgłoszony na konkurs nie powinien być wcześniej publikowany, wystawiany. Jury nie wiedziało, czy dostało tekst od znanego autora, czy debiutanta. Obowiązywały godła kryteria ocen.
Komedia to jest coś takiego, co się od razu sprawdza i wiadomo, czy to jest dobre, czy złe, bo ludzie się śmieją albo nie. A z dramatem jest tak, że można wcisnąć jakikolwiek kit i nigdy nic nie wiadomo.
Jury, powołane przez pomysłodawczynię konkursu Ewę Pilawską, dysponowało kwotą 90 tysięcy złotych. Od 1 stycznia zapoznawało się z tekstami, oceniając poziom literacki, teatralną przydatność, problematykę.
W tym roku było więcej i ciekawszych rzeczy i bardzo dużym rozrzutem, to znaczy takich trochę tradycyjnych, takich napisanych jak komedia, a trochę kompletnie abstrakcyjnych. I właściwie mnie osobiście pociągnęły te, które wchodziły w taki zasięg absurdu.
I zawsze gdzieś w tle są chichoty z kryzysu duchowego w Kościele, są chichoty z Polskiej Służby Zdrowia, z katastrof naturalnych, które spotykają świat i także nasz biedny naród. Śmiejemy się z biznesmenów, którym nie wyszło, śmiejemy się ze zdradzanych mężów.
Do tej pory 5 spośród tekstów nagrodzonych na scenie Teatru Powszechnego wystawiono. Utworzono elektroniczną bibliotekę tekstów komediowych. Ostatnio wydano antologię współczesnej polskiej komedii, w której znalazło się 9 tekstów. Wśród nich Psychoterapolityka Dominika Rettingera.
Są ludzie, którzy umieją się jeszcze bawić pisaniem i których nie żenuje i nie wstydzi to, że piszą komedię. Żyjemy w czasach jakichś strasznie ponurych w gruncie rzeczy.
W ciągu 3 lat nadesłano około 450 tekstów komediowych do Polskiego Centrum Komedii w Teatrze Powszechnym. Dziś, zamykając trzecią edycję, otwarto kolejną. Teksty już można nadsyłać.